Dla ludzi z poczuciem humoru ten program jest bezpłatny.
Ci, którzy go nie mają, niech natychmiast wpłacą w sekretariacie po 5 zł z zaznaczeniem, że to na konto szkoły, a nie na ksero.
Kursy, rady i szkolenia zmieniają mój punkt widzenia, a w soboty już od rana zaglądam wciąż do zeszytu, bo na studiach jestem znów. Uf.
To brawura i struktura, tydzień w szkole i kartkówka, o nie. Co im można, czego nie, no są nauczyciele, którzy mówią, a za wiele to wie. I cały czas każą napisać te kartkówki, klasówki, sprawdziany, kasówki, te prace domowe. Za bardzo przerastają mnie i mówię nie, o nie. Te sobie słowa te nie, o nie. Szczegółowych nie słyszę, nie, o nie.
Halo wóz, która kobieta mnie bierze? Wróć, która kamera mnie bierze? Hej, dwójka, tak, dobra, tak, widzę. Ile mamy czasu na wejście? 10 sekund, dobra, zdążę. A, E, I, O, U, A, E, I, O, U. 5. Dobra. Halo, halo, witam Państwa bardzo serdecznie z zatoczonej ulicy Czaplinieckiej, gdzie właśnie już dziś, za kilka, może kilkanaście minut będziemy świadkami otwarcia nowej szkoły. Jest słonecznie, bezchmurne niebo wydaje się być brunatne, ale to zapewne wina moich nowych okularów fotochromowych. Dosłownie za dwie, a może 7 minut przeprowadzimy bezpośrednią relację z otwarcia drzwi głównych, gdzie teraz znajduje się nasz reporter. Halo, halo, Wojciechu, oddaję Ci głos. Halo, halo, Adasiu, dziękuję za głos i potwierdzam Twoje słowa. Tu przed drzwiami też jest słonecznie, a rozentuzjazmowany tłum krzyczy co chwilę: Open the door, open the door. Do końca tego nie rozumiem, bo nowa szkoła, a raczej jego drzwi główne, otworzy o 10:02 znany i lubiany stróż nocny pan Janek, który od urodzenia jest Polakiem. Ale któż zrozumie zachowanie tłumu? Halo Wojciechu, muszę ci się przyznać, że troszeczkę grzebałem. Wojciechu, źle mnie zrozumiałeś. Grzebałem w statystykach i wiem skądinąd, że nie jest to pierwsze otwarcie znanego i lubianego pana Janka. Halo, halo, oczywiście, że nie. Pan Janek, jak mi wiadomo, otwierał już w swojej karierze zacięty zamek błyskawiczny, parasol i 296 razy wino jabłkowe samuraj.
A na swoim koncie ma również otwarte złamanie kości podudzia. Halo Wojciechu, przerywam Ci ponownie, bo już zaledwie jedna minuta dzieli nas od otwarcia. Przed momentem otrzymałem wiadomość z parkingu, gdzie ochroniarze udaremnili członkom szkolnego koła Ekonomik wykonanie podkopu. No cóż, proszę Państwa, wielki dzień, wielka chwila i wszystkim udzielają się emocje. Państwo przed telewizorami zapewne też żałujecie, że w tak upalnym dniu nie jesteście tu razem z nami, w rozkrzyczanym, pachnącym potem tłumie uczniów. Ale otrzymuję właśnie wiadomość, że nie wszyscy nauczyciele dotarli na swoje stanowiska. A w związku z tym otwarcie będzie opóźnione o kilka minut. Łączymy się więc ponownie z naszym reporterem. Halo, halo Wojciechu, halo, halo Adasiu, dziękuję za głos i przyda mi się on na pewno, bo sam nie wiem, dlaczego zacząłem krzyczeć razem z tłumem. Halo Wojciechu, czy mógłbyś nam przybliżyć strukturę społeczną tego tłumu? Halo, halo Adasiu, oczywiście, że mógłbym. Halo, halo Wojciechu, no to przybliż. Halo, halo Adasiu, zdrowie. A więc tłum przed drzwiami to w pierwszych rzędach wzorowi uczniowie oraz osoby cierpiące na bezsenność. Albowiem, żeby stanąć w pierwszej linii, trzeba było tu być około 22 już wczoraj. Zaraz za nim lekko z lewej wycieczki szkolne, a po prawej gimnazjaliści z zaprzyjaźnionego z naszym miastem Zelowa. A potem idą już kolejni. Rowerzyści, sportowcy, młodzież i znowu wzorowi uczniowie. Halo Wojciechu, a czy to prawda, że pierwszych kilkunastu uczniów otrzyma drobne upominki, m.in. telewizor, kamerę, rower górski i roczny karnet wstępu drzwiami dla nauczycieli? Halo, halo, oczywiście, że to prawda, ale też nie do końca. Skąd inąd, bowiem wiem, że nagrodami będą równie atrakcyjne kolorowe długopisy, 12 worków z ziemią ogrodową i komplet kredek do tablicy. Ale Wojciechu, przerywam ci w tej chwili, bo oto mamy już końcowe odliczanie. 3, 2, 1 i poszli. Na początku wszyscy razem głównym kolem po lewej, jakby szybciej młodzież. Ale kuje nie wyglądają na wycieńczonych. O tutaj z prawej mamy straszliwą kraksę, straszliwa kraksa z prawej. Ale teraz już zakręt, a stąd kilkanaście metrów do sklepiku. Ale wróćmy do naszego reportera. Halo, halo Wojciechu, halo, halo, Tosiu, dziękuję, że znowu się łączymy, bo może się okazać, że to jest moje ostatnie wejście antenowe. W tej chwili jestem niesiony lawiną tłumu. Tłum wyraźnie przyspiesza. Właśnie mijam pracownię logistyczną, pracownię gastronomiczną. O matko! Halo, Wojciechu? Halo? Wojtku? Wojciech? No cóż, drodzy Państwo, kończymy już naszą relację, a ja pokuszę się o kilka zdań podsumowania pierwszego dnia szkoły. Szkołę odwiedziło 21 tysięcy uczniów, sprzedano 72 tysiące kanapek, słoik ogórków i dwie skrzynki wody. Największym powodzeniem cieszyły się naturalnie maturzystki. Niestety, niestety, niestety zdarzył się też incydent nieprzyjemny. Otóż zdarzyła się kradzież. Z magazynu zaginęły piłki. Serdecznie dziękując Państwu za uwagę, zapraszam już na przyszły rok szkolny, kiedy to będziemy realizować dla Państwa na żywo otwarcie restauracji pod lasem. Dziękujemy.